Od dwudziestego czwartego września w Jeleniogórskim Centrum Kultury Muflon możemy przenieść się do świata aniołów za sprawą wystawy rzeźby i malarstwa Piotra Jagielskiego. Piękno jest w nas, tylko trzeba je zobaczyć.
Tutaj, do Galerii Muflon w Sobieszowie, w Jeleniogórskim Centrum Kultury sfrunęli niezwykli goście. Przyleciały anioły z samego Jagniątkowa, z Jagniątkowego lasu. A sprawcą całego tego zdarzenia jest rzeźbiarz, miejscowy artysta Piotr Jagielski. Te anioły, oczywiście, to jest taka forma. I chciał, chciałam Państwa zaprosić na tą wystawę właśnie w środę o godzinie siedemnastej, dwudziestego czwartego września. A dlaczego? Otóż tak ogromnej ilości aniołów nie zobaczycie nigdzie, jak w Galerii Muflon, a jest ich aż trzydzieści pięć. To jest forma e, twórczości miejskiego artysty. Artysta pochodzi stąd, e, nazywa się Piotr Jagielski, a swoją wystawę nazwał Piękno jest w nas, tylko trzeba to zobaczyć. Jak wygląda piękno oczami Piotra Jagielskiego? To właśnie trzeba zobaczyć. Trzeba tu przyjść, przyjechać i zobaczyć całą armię jego piękna, bo każdy postrzega to inaczej. Jest to piękno, które wydłubał z drzewa lipowego. Będą one gościły w naszej galerii do końca października, a później pofruną sobie w świat. Gdzie? Może i do Państwa. Któryś przycupnie na parapecie.
Wstęp na wernisaż, jak również zwiedzanie wystawy jest bezpłatny.